Drodzy widzowie, stała się rzecz wręcz tragiczna, ponieważ wraz z najnowszym magazynem Lego Ninjago Dragons Rising cena podrożała do 25 zł bez jednego grosza. Jest to oczywiście wiadomość tragiczna. Ja się płakać chcę, że płacisz za magazyn z figurką, z jakąś kartą i możliwe, że w niektórych wydaniach będą jeszcze i saszetka z kartami, naklejkami. Ale to już jest po prostu przegięcie pały tak naprawdę, że płacisz 25 zł za to. Gdzie na przykład są saszetki, znaczy teraz kartoniki z minifigurkami, gdzie płacisz około 20 zł, nawet mniej, bo chyba to kosztuje 18 jakoś tak. To jest aż 7 zł drożej. Dlaczego to doszło? No, naprawdę. Ja myślę, że za około 2-3 lata cena będzie około 30 zł. Czyli jak kiedyś kosztowały Legacy, gdzie były dwie figurki. No ale dobra, już bez względnego gadania. Jest to kolejna dziwna rzecz, ponieważ mamy saszetkę z kartami z Lego Ninjago Dragons Rising Trading Card Game, seria 9, następny poziom, gdzie od tego roku na rynku była seria 10, a obecnie są naklejki, więc im się chyba coś pomyliło. Nie wiem, otwórzmy to od razu, bo nie mam żadnych oczekiwań z tymi kartami. O, jakaś nawet chyba jedna z rzadszych kart się trafiła, ponieważ jest to smocza drużyna Zejna. O, nie ma nawet napisanego, co to jest za karta, spoko. O, no to jest faktycznie jakaś rzadsza karta, ponieważ mamy jeszcze drugą specjalną kartę, czyli wyższy poziom wspinający się Arin. Czekaj, wezmę, zobaczę, co ja dostałem. Co to jest za karta? To nawet nie ma napisanego, co to jest za karta. No jest, nie wiem, czy to jest mega karta, mega card legacy, ultra karta, czy karta platynowa. Nie wiem, co to jest. To nie ma podanego. A to nie jest chyba po prostu wyższy poziom. Nie wiem, nie obchodzi mnie to w sumie. Mamy jeszcze taką kartę. Jest to znajomy kształt i mamy tutaj Zejna. Mamy tutaj duchowy, gdzie mamy Lloyda.
Mamy kartę pojazdu, czyli Mek Żywiołu Ziemi Kola oraz duet wojownik Wilczej Maski Strażnik. Spoko, że taka rzadkość w sumie, ale takiej nie mam gdzie wsadzić, bo no. I dostajemy jeszcze Nocta, który będzie w październikowym wydaniu. I patrzcie, to już jest 2025. Jest to z serii 10, a nie tak to karty z serii 9. Na pewno im się coś pomyliło, bo nie wierzę, żeby dali. Mi się wydaje, że po prostu pomylili z naklejkami, bo chyba nawet za granicą, na przykład w Niemczech, właśnie dostali. No ale nic. No. Zobaczmy, co tu jest. Mamy reklamę Lego Dreams. W ogóle zdałem sobie sprawę, że przestałem już nagrywać w jednym miejscu, gdzie w sumie mi było wygodnie nagrywać te magazyny, ale no już trudno, jak już tu nagrywam, to już niech będzie. Mamy tutaj Drix. Mamy jak złożyć ten kostur dla ułomnych oczywiście, ponieważ ja po prostu nie przyjmuję do wiadomości, że nawet siedmiolatek by umiał to złożyć. No ale dobra, już się nie denerwujmy. Ja wiem, że podnieśli ceny magazynu, ale no, trzeba się uspokoić. Łamigłówki. Łamigłówki, reklamę komiksu Lego Star Wars z minifigurką szturmowca, jakby nikt nigdy nie miał. Mamy komiks. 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 Mamy łamigłówkę, mamy plakat z Rasem i Arinem, mamy plakat z dziurawy? Nie, myślałem. Z Nią, Lloydem i Kajem. Jest Ninjago napis. Tutaj mamy stópki Arina. Mamy konkurs, gdzie są 2 razy do wygrania zestawy 4+. Dwa, ale akurat ten jest fajny. Ten akurat jest jeden z lepszych, muszę przyznać, ale dziwne. Mamy 2 razy do wygrania spinery i 3 razy do wygrania samochód wyścigowy Lloyda z napędem typu Palbak? Jak to się chyba czyta? Mamy dalej część komiksu. Kolejny komiks. O, fraka w ogóle tu mamy. Kolejny komiks. Łamigłówki z trochę podejrzanymi postaciami. Mamy kieło grzmota. Mamy takie coś, nie wiem, co to się dzieje. Aha, mamy instrukcję do tej gry. I już 2 września prawdopodobnie najlepszy dodatek w tym roku do magazynu, czyli potężny widmowy wojownik Dragon Janinów.
Nawet czytać tego nie umiem. Potężny widmowy wojownik Dragonianów. No. Można, można. I to jest naprawdę świetny dodatek, ponieważ Blue Ocean lubi dawać nam niekompletne, a tu nawet smoczka dali. O mój Boże! Tylko szkoda, że nie ma nóżek. Tylko ma ten odlew tych nóżek ducha. Tego dymku. Ale co tam? To jest chyba tyr w ogóle. Nie, to nie jest tyr. Nie, bo tyr ma biały. Nie. No ale i tak genialny dodatek. Jedyna normalna rzecz w tym wszystkim. I mamy jeszcze reklamę jednej z najlepszych serii z licencją, która została zabita przez samo Lego, ponieważ z Lego DC robią nawet Lego Batman. Naprawdę to jest smutne, ponieważ jest to wydanie specjalne z Supermanem, a i tak to jest nazwane Lego Batman. Z tyłu jeszcze mamy koparkę. Wiecie, co jeszcze by było zabawne? Jakby mi jakiegoś elementu brakowało. No. Jezu, myślałem, że już mi główki brakuje. A spadła pod te. Jezu, już miałem po prostu przed oczami najgorsze, że to faktycznie będzie tragedia. No, to jest mój trzeci Lloyd. W filmiku, który dostaniecie za tydzień. Czemu ostrość nie łapie? W filmiku, który będziecie mieć za tydzień, będziecie mieć trzeciego tego Lloyda. Nie wiem, czemu ostrość nie chce złapać. Jest to po prostu figurka, która jest wszędzie. I podoba mi się ona średnio. Jezu, co jest? No trudno to. Na najnowszym odcinku zobaczycie, który będzie za tydzień, zobaczycie lepiej to, ponieważ już i tak widzieliście w recenzji Kiełgrzmota. O, no patrzcie. Ja mam tu obrazek. Nawet na ten obrazek nie patrzę. Po prostu widzę tu elementy, jakie mam. Po prostu wiem, jak tu budować, ponieważ nie jestem ograniczony umysłowo. Tak jak to Blue Ocean myśli, Lego, że nie umiem zbudować jakiegoś kostura, czy jak to się nazywa? Aha, wielkiej broni, która jest no dwa razy większa niż sam Lloyd. I czemu upośledzona ostrość nie łapie? Naprawdę, ja ten odcinek nazwę, że to jest rant. Ponieważ no jest to zdecydowanie najgorszy dodatek do tegorocznego magazynu. I w ogóle najgorsze wydanie. Jezu. Jest to po prostu obrzydliwy magazyn i naprawdę, jeżeli nie macie nawet tego Lloyda, to nie kupujcie tego. Pokażcie Lego, że i Blue Ocean, że my nie chcemy tego już za 25 zł, to wiecie, co oni nam mogą zrobić. Pocałować wiecie gdzie.
Pomylić się z kartami, które kosztują 6 zł. O. 6 zł. No kurde. O, 6 zł. O, widzicie? Czyli na przykład gdyby nie ta saszetka, to odejmijcie sobie 6 zł. Byśmy musieli zapłacić 19. Czyli tyle, ile wynosiło 2 lata temu magazyn. I ja pamiętam nawet, że pierwszy magazyn po podwyższeniu ceny do 20 zł to była smocza wersja Kaja. A to jest pierwszy dodatek do podniesienia ceny do 25 zł. I to jest po prostu wstyd Lego. Wstyd, a już wiem, czemu się ostrość nie łapie, ponieważ jest światło, bo jest ciemno już. Ale już to nagram, żeby mieć spokój. No i tak wywalone w to mam. A, no wiecie co? No ja jestem po prostu zniesmaczony. Ja po prostu z czystego serca daję temu dodatkowi, jak i w ogóle magazynowi ocenę 2 na 10. Jest to najniższa ocena, jaką kiedykolwiek dałem jakiemukolwiek magazynowi. Jakiemukolwiek w ogóle rzeczy związanej z Lego. I jest to po prostu no smutne. Smutne. Całe szczęście już za niecałe pół miesiąca, nie no, w sumie to za więcej niż pół miesiąca, dostaniemy Kiełogrzmota i to jeszcze w najgorszy dzień, czyli 2 września, gdzie wszyscy wracamy większość wraca do szkoły. W tym oczywiście ja. No i powiem wam tak. F dla Lego i dla Blue Ocean. To by było chyba już na tyle, ponieważ już chyba nawet wszystko powiedziałem, to co chciałem. Aż po prostu zastanawiam się, czy w ogóle to jest sens jeszcze zbieranie tych magazynów, ponieważ magazynów jest 13 w ciągu roku i załóżmy, że w przyszłym roku będzie stała ta cena 25 zł, no to musisz zapłacić 300 zł prawie. Nie, 300 zł równo. Równe 300 zł. Nie, jest 13 jest. 325 zł musisz zapłacić.
Około, bo tam oczywiście od 1 groszem. No, także przemyślcie to Blue Ocean i Lego, żeby zostawić tą cenę w spokoju. Te 25 zł to już jest maksymalna ilość. Nie dałbym więcej. Naprawdę. To już jest finish. Chociaż dawajcie już te naramienniki, a nie takie gołe figurki. Przecież to wygląda beznadziejnie bez naramiennika. Jeszcze jak wam się zdarzy, że nie dostaniecie główki, tak jak ja nieraz, albo jakiegoś elementu, to ja po prostu się zastanawiam, kto to produkuje w takim razie. Bo to jest po prostu żałosne w takim razie. Już się powtarzam, wiem, ale no to nie jest okej. To nie jest okej. Zaraz chyba trzeba po prostu pokazać środkowy palec i pójść spokojnie spać. Ja was zostawiam z tą myślą. Dzięki i cześć.